Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Milky Way. No i słuchajcie, tak sobie grałam sobie tutaj właśnie i spójrzcie, co się dzieje, Tapi odchodzi. I co to jest za ten? Centrum Pomocy Inna? Ten Tapi odchodzi, słuchajcie, grałam sobie tutaj zanim zacznę odcinek, żeby dograć do samego porodu, ale no słuchajcie, bądźmy w tym momencie razem, chodź, Skyla. Ja ją chciałam budzić, żeby ona poszła, słuchajcie, się wysiusiać, a tutaj taka tragedia. Ej, ale on już! Tu kupiłam piłkę w ogóle do ćwiczeń dla Skyli. Co ty masz? Bądź świadkiem śmierci, no... No tak, i siusiu, ojć, ojć, ojć. Wiesz co, to może najpierw zamiast być świadkiem śmierci, to <laughs> skorzystasz z toalety, bidulka. Smuteczek, słuchajcie. Witam Was dzisiaj z kamerką, słuchajcie, bo postanowiłam, że taki moment jak tutaj poród naszego syna, znaczy, no nie, nie naszego, Skyli i Nila. Nil czuje się, jakby przejął kontrolę nad jego ktoś, aha, no cóż. No dobra, zróbmy kosiarzowi zdjęcie, słuchajcie, na pamiątkę. Dla Discorda, na wspierających zawsze, słuchajcie, <laughs> po tym jak nagrywam odcinek, wstawiam im foteczki, co się akurat działo przy nagrywkach, także słuchajcie, zróbmy to. Skyla, idź nosiku, idź, idź, idź. I zaraz Wam pokażę, słuchajcie, pokoik, który urządziłam. Urządziłam go już, no, spory czas temu tak naprawdę. Nie kupiłam kosza na pranie. Oj, Tapi, zrobimy Ci jakiś ładny ten, jakieś przefantastyczne, o tutaj już widzicie, co tam postawiłam, słuchajcie, przefantastyczne miejsce tutaj w ogródku, jakieś kwiatki, kamyszki, bratki, wszystko postawimy, nic się nie martw. A ty wiesz co, Nil, jak już, a bo tobie też się chce siuśku, no to chodź. To Skyla, to ty zrobisz może jednak coś do jedzenia. Jesteśmy, słuchajcie, po aktualizacji. Ja wyrzuciłam moda na kolumny, jedyne co to tylko to, kanapka z humusem. Dobra, nie będzie dla rodziny, bo to się szybko psuje, więc może nie będę ryzykować. Dobra, słuchajcie, spokojnie, bo ja mam oczywiście 10 tysięcy rzeczy do powiedzenia. Dawno zrobiłam ten pokoik, nie możesz tutaj? Ale jak widzieliście na kanale, no odcinki pojawiają się tak średnio często. Staram się chociaż jeden odcinek na tydzień Wam przygotować. Chciałabym 2 odcinki na tydzień, ale no powiem Wam, że ostatnio jest troszeczkę kiepsko z czasem. Mam nadzieję, że do takiej mojej troszeczkę nowej sytuacji, którą mam, się przyzwyczaję.
I będzie mi to już szło lepiej. Dobra, zrób teraz te... No dobra, na przyjęcie klikłam. Nie, okej, słuchajcie, niech oni są... Ty tu gadasz z kosiarzem, wiesz co, Neil, puknij ty się w ten czerep. On ci przed chwilą psa zabrał, a ty będziesz z nim gadał. No co ty? No co ty? Czy ty właśnie podejmij karierę, bo ja pobrałam tą karierę dentysty i jeszcze raz, bo tamta była zbagowana. Po prostu była jakaś stara wersja pobrana, a teraz pobrałam, mam nadzieję, że jakąś taką, która będzie nam tutaj działać. Poczekajcie, bo ja mam tutaj, w ogóle ja chyba pobrałam więcej karier. Tam mamy dentystę, okej, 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 Travel Magazine, Critic, okej, dobra. I czy my coś jeszcze tutaj mamy? Wydawało mi się, że więcej pobierałam, no ale okej, dentysta, aha, bo ja mam tak, bo ja mam, o, jeszcze mam dziennikarstwo, Bo ja też pobierałam spolszczenia, tak, wszystko się, słuchajcie, zgadza. Dobrze, będziesz dentystą 8:16. Aga się śmiała w komentarzach, że idealnie będzie pasować, że Skyla będzie psuła zęby swoim klientom poprzez słodkości, a Neil będzie je naprawiał. Słuchajcie, interes idealny, idealny. Czy Neil Holmo powinien oczywiście przyjąć i chodź ty do ogrodu, bo słuchajcie, Neil tutaj nam troszeczkę w ogrodzie pomaga. Możesz pochlać. <laughs> Nie, chlać nie, podlać i odchwaszczyć. I tak, pokażę Wam tutaj, jak się prezentuje. Już tak troszeczkę przygotowałam. Jak widzicie, jesteśmy lekko spłukani, ale tak się prezentuje tutaj część taka ogrodowa dla naszego dziecka. Gdzieś tutaj jeszcze będzie stał, słuchajcie, taki zrobię kącik. Myślę, że tutaj z grillem, z krzesełkami. Co tu mamy? Rosnące śmieci. Genialnie. Weź to, wykop roślinę i widzę, że już cię tam pszczółki chcą pożreć. Tutaj myślę, że zrobimy taką strefę bardziej wypoczynkową, żeby oni mogli na to dziecko patrzeć. No i do góry mamy pokoik, który prezentuje się, słuchajcie, na ten moment właśnie tak. Jak widzicie, trochę z tą kasą jest tutaj kiepsko, ale ja jestem, słuchajcie, zadowolona z tego, co wyszło. Przefantastyczne są tutaj te tapety, te ściany, naklejki na ściany. Tutaj mi się ta lampa podoba. No, wydaje mi się, że fajnie wyszedł ten pokoik. Możecie dać oczywiście znać w komentarzach, co wy myślicie na ten temat. A ja tutaj z nimi teraz posiedzę i poczekamy sobie na poród Skyli. Troszkę jeszcze bym chciała na tej piłce tutaj z nią poćwiczyć. No i będziemy musieli wybrać jeszcze imię, bo ja, słuchajcie, jeszcze tego nie zrobiłam. Pisaliście mi komentarze. Ja tak myślałam nad imieniem takim, które będzie właśnie pasować jako takie, wiecie, coś związane ze słodkościami. Ale kurczę, nie wiem. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy przy porodzie. Dobra, kochani, pokażę Wam tutaj jeszcze, jak Skyla sobie ćwiczy na tej piłce. Ona też, weźmiemy ją sobie do szpitala do porodu. Mam nadzieję, słuchajcie, że to wszystko tam będzie działać. Jeżeli chodzi o Nila, to on tam jeszcze siedzi w tym ogrodzie, w tym <laughs> swoim stroju narciarskim. No ale dobra, słuchajcie, zaadoptujemy psa. Ja bym chciała coś w stylu husky, słuchajcie, tutaj tak na wioskę to może niekoniecznie będzie pasować, ale ja bym chciała. Ja bym chciała. Czy ty możesz ją tutaj Aha, i też słuchajcie, źle kliknęłam tam ostatnio. Ja mu powiedziałam, żeby nam chyba nie towarzyszył w trakcie porodu czy coś takiego i on się dlatego tak zdenerwował. Poproś Sima o imieniu Neil o masaż pleców. Ja nie wiem, kochani, czy ja jej tego porodu dzisiaj przez MC Commandera po prostu nie wywołam, bo no bo ja już bym chciała. A to jest taka luźna... Ej, ale <laughs> przebierzcie się, ludzie złoci! Ludzie, no co, nie oczyszczarka, no, garderoba, zmień strój. Dobra, słuchajcie, ja bym chciała, żeby jej było po prostu wygodnie, więc ona ma taki sportowy strój. Ojeju, jak to fantastycznie wygląda i on jej będzie plecki masował, super, ekstra. No zobaczcie, fantastycznie. O, moja Skylunia, o, boli, no boli, no. Bolą plecki, tak, ale zobacz, ajajaj, ej, ale jaka animacja jest w ogóle super, mega czad, mega czad. O Jezu, nie tak, nie tak chciałam. Dobra, niech on ją tam masuje i ty jeszcze, wiesz co, Nil, ty sobie tutaj weźmiesz resztki, zjesz sobie, no i myślę, że słuchajcie, o tobie już siku, siku, że będziemy sobie ten poród wywoływać. Pokaż mi jeszcze, czy ty tak tutaj możesz, okej. Ej, patrzcie. W tym modzie ciąża i rodzina, czyli Woohoo Wellness, jest idź kupić coś dla nadchodzącego dziecka. Wow, alternatywne ciąże, nic tutaj nie możemy. Idź kupić, ej, niech idzie. Ciekawe, czy ona coś kupi, co? Myślicie, że ona... Nie, ja jej muszę pokazywać te stroje. Ciekawe, czy ona, wiecie, przyniesie jakąś taką zabawkę, czy coś takiego. Tak, te kosze na pranie. Ja już tam z Skylą wstawiłam pralkę, trzeba to będzie pewnie wyładuj i przenieść, rozwieź na sznurku. Jak oni tutaj troszkę ogarną, to ja się z wami... Ej, a ty nie zebrałeś tutaj plonów? To ja się z wami chyba po prostu spotkam już w szpitalu. Tylko chcę zobaczyć jeszcze, czy Skyla z czymś tutaj przyjdzie, coś kupi fajnego. Jest, Skyla kupiła coś dla... Jest, robocik, ale czad! Addison do nas dzwoni. Wiesz co, moja rodzina... Co ja czytam dzisiaj? Moja randka z Simem o imieniu Alvin udała się świetnie. Super. Ja nie umiem czytać. Ej, dajcie tego. Ej, idealnie, bo to chłopiec będzie. Ej, czad. Daj no tego robota. Tutaj nie widać teraz tych półek, kurczę. A może tutaj postawimy? No nie mogę tego tu... Aj, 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 Simsy, please. Gdzie mogę to jeszcze postawić? Halo. Tu postawmy. Ej, tutaj już są, jak widzicie, przyszykowane też dla toddlera takie różne rzeczy. <laughs> No bo wiecie, od razu wszystko sobie przyszykowałam. Dobra, słuchajcie, widzę się z wami już przy porodzie.
Dobra, słuchajcie, jeszcze jestem, póki Skala jest w ciąży, wypróbujmy te wszystkie super interakcje, które dochodzą w tym ciążowym modzie. Zachwycaj się ciążą. No nie, no on się musi w to przebierać, niech on się pozachwyca ciążą. Aha, takie zachwycanko. No dobra, w ogóle patrzcie, tutaj jest też związek. Zapytaj o choroby <laughs> weneryczne, hit po prostu.
Genuix
Ciąża i rodzina. Co tutaj jeszcze jest? Zorganizuj się, aby zadbać o dziecko. Ciekawa jestem, co to tutaj teraz będzie oznaczać. I jeszcze widziałam coś, co chciałam zrobić, czyli porozmawiaj o dekorowaniu pokoju dla dziecka. Także tak. No, Bunia, musisz, ty jesteś dorosła dopiero. Dobra, to ty nam jeszcze tutaj nie... Tobie jest zimno, Skyla. Dobra, słuchajcie, kochani.
Rabla Klarshin Bla.
Co on gada? Słuchajcie, to ja nie wiem. Zróbmy to. Zróbmy to. Ja jej już przyspieszę przez MC Commandera. Zakończ ciążę. Nie, nie, nie. Etap ciąży, poród. Słuchajcie, poród, to się dzieje. Tak jest, dziecko, tak jest, dziecko się rodzi. Jej! Dobra, słuchajcie, dziecko się rodzi, czyli my jedziemy. Idź kupić, no to troszeczkę za późno, idź się przebadać pod kątem chorób. Kondycja, nie, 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 nie. Co ty możesz urodź dziecko w szpitalu, a czy my mamy tą piłkę? Czy ja jej wsadziłam tą piłkę do wyposażenia? Halo? Nie, no to dawaj ją tutaj teraz, tak, piłeczka musi być. No i teraz, czy to się normalnie jedzie do szpitala? Ciąża, rodzina, ustawienia... La, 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 la. No dobra, no pojedziemy normalnie do szpitala. Dziecko w szpitalu, tak, dołącz. No Nil, oczywista sprawa. Lecimy, słuchajcie, lecimy wypchnąć dziecko na świat. <laughs> Dobra, Nil, ja ciebie proszę. Zmień strój, wejdź tu do środka. Ty, Skyla, też wejdź tutaj do środka. Witamy w klinice. O, czyli to jest chyba z tego moda. Czuj się swobodnie i poproś jednego z naszych położników, jeśli czegoś potrzebujesz. Możesz spróbować wykonywać czynności wywołujące poród, na przykład spacerować lub ćwiczyć na piłce porodowej. Aktywny poród zaczniesz po osiągnięciu 10 cm rozwarcia. Także, kochani, zaczynamy przygodę naszą tutaj z modem porodowym, czyli trochę to potrwa. Ja Wam powycinam na pewno też fragmenty, żeby to nie trwało milion lat, ale ja ogólnie jestem zadowolona z tego, że nie jest tak, że przychodzimy, ona się kładzie na ten stół i no i po prostu wszystko jest zrobione. Musimy tutaj troszkę poćwiczyć, musimy troszkę poczekać, aż to dziecko wyjdzie na świat. O.
Wykonaj ćwiczenie oddechowe, zapytaj o znieczulenie, poproś o sprawdzenie rozwarcia. Dobrze, myślę, że sprawdzimy tutaj, dobrze patrzy z oczu tej pani Bihana. Chodź tutaj, kochany, podejdź. Będziesz wspierał jak najbardziej Skyle przy porodzie i oczywiście no nie mogę się doczekać etapu końcowego, czyli tego, jak to dziecko położą Skyli na piersi. Możesz tutaj przyjść. Poproś o sprawdzenie rozwarcia. Tak, idą dziewczyny, idą, poczekajcie, bo ja muszę zrobić zdjęcie Skyli. No jasne, że tak, jasna sprawa. Skylunia. Ty masz różową, niebieską w sensie. Ej, masz, i masz niebieskie skiepki i takie tutaj obuwie kliniczne widać. Dobrze, dobrze, nie, nie podoba mi się to zdjęcie. Zrobimy, ściany, zrobimy jej zdjęcie, jak ona będzie leżała tutaj na kozetce. A ona, dobra, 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 czekajcie, bo ona tam nie ma bielizny. Okej, wszystko jest tutaj Nie, co ja robię? Zacenzurowane, ona i tam sprawdza, słuchajcie, rozwarcie. Świetna sprawa, Neil, proszę tutaj tylko czasem nie mdleć. Twoje rozwarcie wynosi obecnie 1 cm. No i żeby to rozwarcie się powiększyło, ona musi ćwiczyć na tej swojej piłce, ona jest w ogóle zmęczona. Na piłce lub spacerować, ale wystarczy, no już ci sprawdziła. Ej, a pan co tu włazisz? To już jest zajęte. Czy ona się, wiecie, musi może go zapytać o zdanie, o pomoc. Ta pani może to jakaś stażystka albo coś. Dobrze. Więc chodź, będziesz sobie tutaj ćwiczyć na piłce. Wiem, że jeszcze jest możliwość spacerowania. Jak ona będzie dużo chodzić, to... No to tak, idź na spacer. To rozwarcie jej się powiększy, tak to samo, wiecie, mycie okien, chodzenie po schodach, takie tam różne rzeczorki. Dobrze, Neil, chodź tutaj, będziesz ją wspierał. Dobra, kochani, teraz znowu jest masaż plecków. No tutaj myślę, że już przy samym porodzie pomoże to naszej Skyli jak najbardziej. Porobimy zdjęcia, musiałam wyjść z tą piłką tutaj na korytarz, żeby mieć więcej miejsca. O, pójdziemy sobie potem na spacerek, sprawdzimy rozwarcie jeszcze raz. Rozpoczął się festiwal smaków. O, i jeszcze cheerleaderski dzień. Także no, słuchajcie, jest 17, Skyla jest wymęczona. No nie ma jej co się dziwić. Co ty tutaj masz? Wow, odejście wód. Wody u Sim... Avry uważa, że Skyla Flower jest spoko i chce, aby zostały... No pewnie, Avrina, jasna sprawa. Ale odeszły... A ty tu przyszłaś, przyszła Awrinka do nas, no spójrzcie tylko. Przyszła nam tutaj towarzyszyć przy porodzie. No jestem po prostu zaskoczona. O, jak się cieszy, jest, dawaj, dawaj. Kołysz się razem. One się będą kołysać razem. Co to znaczy, co to znaczy? Ja tego nie wiem, co to znaczy. Skyla tracą kontakt i kto się... Skyla i Neil tracą ze sobą kontakt, nie przyjaźnią się. Aha, bo ona z nią została Boże, jaki mam słowotok. Kołyszmy się. <gasps> One się O matulko!
O Boże! Co tu się dzieje? Ja się chyba zaraz normalnie poryczę. One się kołyszą razem, ogarniacie to? One się kołyszą razem. Ona jej pomaga. Sky, ajajaj. Ona mówi ajajaj, jak boli. A Wrinka mówi zaraz będzie dobrze, zaraz. No nie, no po prostu ja nie widziałam tego. Nie widziałam takiej interakcji, że można się kołysać z kimś. O, jaką ona ma, słuchajcie, jaki ona ma ból w oczach. Zobaczcie, jaki ona ma ból w oczach. No fantastyczne. A tutaj co jest? Nie podoba mi się to. W wyniku przedłużającego się kontaktu z rzeczami, których nie lubią simowie, wpadają oni stopniowo w zły nastrój. Nie wiem czemu. No i tutaj mamy ciąża poród. Już pora. 25 dni? Nie no, 25 dni to my raczej rodzić nie będziemy. <laughs> No dobra. Jeszcze bym chciała zobaczyć, czy coś możemy... Jak one się kołyszą! Ja! Kołysz się razem. No po prostu ktoś dzwoni do Nila, a Nil tak stoi i mówi, dobra, trochę jej pomóż, nie? Czas zapewnić nowe doznania i podniebieniu i poszerzyć... Nie, nie idę, nie wiem, czy ona chciała iść na festiwal, czy co. Dobra, już się dziewczyny nie kołyszcie. Ja bym chciała, żebyś ty poszła na spacer, ale ty chyba zaraz padniesz. Ale bardzo miło, słuchajcie, ze strony Awriny jestem bardzo zadowolona, że ona przyszła. Wykonaj ćwiczenia oddechowe. Chodź, wykonamy sobie ćwiczenia oddechowe. Dobra, dziewczyny, resetujcie się. Wykonaj ćwiczenia oddechowe. O! <laughs> Ja nie mogę. Ej, dajcie znać, czy was też po prostu takie interakcje w Simsach tutaj, takie dodatkowe z modów przeważnie też tak rozczulają. No to jest mega super. Pani nam tutaj macha. Dzień dobry, dzień dobry, tak. Do zdjęcia proszę się uśmiechnąć. Będzie pani na YouTubie. Ach, i Awrina jest cały czas, słuchajcie, przy nas, a Nil, ono tu. Nil jest na pewno, słuchajcie, przestraszony. No Awrina już przez to przechodziła, ona już ma dziecko, więc idź sobie skorzystać z toalety, więc jakby ona wie, o co chodzi, a Avri idzie, Skyla idzie paść, okej. Dobra, we swoich wodach płodowych, a jak? Okej. Idź spać. O, i słuchajcie, nawet Melisa do nas dzwoni, że umarł ktoś, kto był dla nas ważny. Przyjmij moje, no dziękuję, słuchajcie, mamy najbardziej fantastyczne przyjaciółki na świecie. Skyla niech się troszeczkę zdrzemnie, ja ją potem wyślę, żeby ona poszła na spacer i wrócę już i sprawdzimy sobie rozwarcie. Mam nadzieję, że ono będzie troszeczkę większe już niż 1 centymetr. Okej, słuchajcie, mamy już 8 centymetrów rozwarcia. Skyla znowu pada ze zmęczenia, ona albo jest śpiąca, albo głodna. Ćwiczyłam tu z nią na piłce, byliśmy na spacerze, a Nil, <laughs> słuchajcie, drzemie biedny sobie tutaj na kanapie, no bo jakby nie patrzeć, no to też jest facet zmęczony. Także słuchajcie, ja bym tutaj jeszcze chciała zapytać o znieczulenie panią Izabelę, która przed chwilą sprawdzała nam rozwarcie. Zobaczymy, co ona nam tutaj powie. Daj mi tylko chwilę, a zaraz przyjdę, aby podać ci znieczulenie. Pamiętaj, aby nie ruszać się z miejsca podczas tego procesu. A zanim obejrzysz się, będzie po wszystkim. No dobrze, ona nam da, słuchajcie, zastrzyk w plecki zapewne. Tak.
Borf.
Tak jest.
No.
Shabadoo.
Dobrze. Czekajcie, ja może zrobię zdjęcie na pamiątkę. <laughs> Tak, słuchajcie, fantastyczne pamiątki, naprawdę ekstra. Myślę, że żadna kobieta nie chciałaby mieć takich zdjęć tutaj pamiątkowych z tego, jak wszczykuje je się w plecy kobieta. Ale dobra, no nieważne, słuchajcie, ja to jestem ja. No i choć jeszcze poćwiczysz sobie może na piłce, poprosisz Nila, żeby on ci troszeczkę pomógł, pomasował te plecki. Chodź, chodź, chodź. Więc myślę, że... Co to za minusy tam? Myślę, że jeszcze chwila czasu i już, słuchajcie, będzie zaraz przy nas dziecko, które nie wiem jeszcze, jak będzie miało na imię. Ona już jest zmęczona, patrzcie to, biedna. Jest, mamy to, twoje rozwarcie jest pełne. Porozmawiaj z jednym z naszych lekarzy, położników, aby natychmiast rozpocząć poród. Dobra, słuchajcie, Skyla, trzymamy za ciebie kciuki, dasz radę. Czyli co, a ja, no to chodźmy, bo ta pani tak tutaj się nami zajmowała, więc myślę, że jak najbardziej poproś, urodź. Jak najbardziej ona by mogła tutaj poród nasz przyjąć, skoro jest z nami od początku. Neil, zapraszam cię serdecznie tutaj. Nie tutaj, sorry. Czekajcie, ja go teleportuję, teleportuj się. No i słuchajcie, ja. Skyla dowiedziała się, dobra. Ordynatorka to jest, no spójrzcie tylko, jak nam się dobrze trafiło. Zaraz chyba się tutaj zmieni fotel. Krytyczny poziom głodu. O nie! To czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja to muszę zrobić kodem. Zróbmy to kodem już, dobra. Ale ona cały czas była głodna. Już, dobra, jest git. Ej, a ta pani też jest w ciąży, pani ordynator. Dobra, słuchajcie, dobra, Neil panikuje. No, prawidłowo, no niech panikuje chłop, a co? Dobra, słuchajcie. Zobaczcie, jest zmieniony fotel, nie ma takiego tego tutaj. A, zdjęcia, patrzcie to, jak on przy niej jest, jak on przy niej tu jest. Czekajcie, czekajcie, żeby tylko w tą cenzurę tam nie wjechała. Czekajcie. O, pani tutaj łeb mi trochę przeszkadza, no ale dobra, dobra. W ogóle jaka muzyczka, tak, dobrze, dobrze, czekajcie, czekajcie. O Jezu, uderzyła się biedna. No. Skyla, trzymamy kciuki. A jeszcze imię Holipka. Ajajaj.
What's this? Winka Stumsa.
Tak, pani ci tam podpowiada, pani jest ordynatorką, ja sobie tu tylko wejdę na YouTube'a.
Manus.
Sprawdzę, co mi pisaliście pod odcinkiem. Jest, słuchajcie, chłopiec, czyli tak jak nam powiedziało USG. Dobra, słuchajcie, kochani, imię w ogóle nie związane z żadnymi ciastkami, słodkościami i tak dalej. Noa. Będzie Noa, ja nie wiem, jak ona ma, Skyla ma na nazwisko. <laughs> Po prostu hit, jak ona ma na nazwisko, nie wiem. Czemu mi się to samo nie wpisało nazwisko? Skyla?
Field chyba. Ej, nie, Field to jest w tym, w słodko-gorzkim życiu. Ej, wpiszmy A. <laughs> Boże, jaki wstyd, jak ona ma na nazwisko? Fowler. Dobra, słuchajcie, nieważne, zmienimy mu potem to nazwisko, więc mały Noah jest tutaj, jest! Ale kurde, blaszki, muszę zrobić zdjęcie. Jest! Ja. Ohohoho. Ej, normalnie mega czad. Czekajcie, z drugiej strony. <laughs> Dajcie znać, czy też używacie tego moda na taki raz, na realistyczny poród, na realistyczną ciążę, jak wam się podoba. Jeżeli używacie, zobaczcie Neil, jak on patrzy, jak on patrzy. Dobra. O, jeju. Jak cudaśnie. No hello, witamy na świecie, maluszku. O, jest, chyba już, słuchajcie, po wszystkim. Noah został wysłany do żłobka. No dobrze, słuchajcie. No to co? Wracamy do domu i... No i zobaczymy, słuchajcie, gdzie ten nasz Noah został tam położony, a ja im muszę te stroje z komory usunąć. Koniecznie. Piłka nasza, piłka jest nasza, Skyla, bierz ją. Przyda nam się jeszcze, na pewno nam się przyda. A w ogóle powiem Wam taką małą ciekawostkę, że jak wiecie, mam te miętowe słuchawki tu do nagrywania i mam je nawet na awatarze i tak dalej i wiecie co, że ja dzisiaj sobie chciałam z nimi nagrywać, bo mówię, jak będę nagrywać z kamerką, to sobie będę nagrywać z tymi słuchawkami, żeby było tak jak na awatarku. No i słuchajcie, wiecie, że mam green screena, nie? No i ten green screen sprawia, że te słuchawki są po prostu brzydko granatowe, także kiepska sprawa. Dobra, ale jest, słuchajcie, mały Neil. Chodź sobie tutaj, tatuś, usiądź. Neil? Noah. <laughs> A ty, mamuśka, przyjdziesz karmić piersią. Ty jesteś smutna z powodu pieska, ale oczywiście to, że jest dziecko, przewyższa ten smutek nad śmiercią pieska. Aha, dobra, teraz już nie, okej. To wszystko teraz Skyla ma nowe dziecko, wygląda całkiem uroczo i nada nową dynamikę w jej życiu. Czasami zmiana jest mile widziana. Skyla jeszcze w tym stroju ze szpitala. A ty, Neil, czy ty idziesz? To mógłbyś właśnie się troszeczkę przebrać, ci powiem. Co ty masz? Humorzastość. No tak, ty jesteś humorzasty, Skyla ma miliony hormonów, także no słuchajcie, przez teraz pewien okres czasu może być tutaj ciekawie. Czy ty nie możesz tego włączyć? Okej. Dobra, no to co, kochani, ja jestem bardzo zadowolona z tego moda ciążowego.
z Woohoo Wellness, jak i z tego moda właśnie, który wprowadza ten realistyczny poród, te ćwiczenia na piłce. Na pewno zostawię go sobie w rozgrywce. Chodź, przebierz się, Skyla, zmień tutaj pieluszkę dla Noa. Dajcie znać, czy to imię Wam się podoba. Będziemy oczywiście starać się jeszcze o kolejną ciążę, ale to myślę, że na spokojnie musimy, słuchajcie, jeszcze teraz troszeczkę ogarnąć naszą cukiernię. Ja myślę, że życie toddlera ja tutaj w tej rozgrywce też troszeczkę wydłużę, żeby to trwało dłużej, żeby nawet te nasze dzieciaki potem w tym wieku toddlera były chociaż przez pewien czas obydwoje, żeby byli. Mam nadzieję, że potem już będzie, słuchajcie, dziewczynka. No dobra, dajcie znać, słuchajcie, jak Wam się podoba imię Noa, jak Wam się podoba pokoik, jak Wam się ogólnie podoba takie urządzenie domu pod małego Noa, pod dziecko, ten placyk zabaw, taki w cudzysłowie. No, ja jestem zadowolona, słuchajcie, cieszę się, cieszę się. Także jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i kochani, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.